Już, ojej, w trzecim odcineczku z tej serii. Jestem bardzo ciekawy, jak tutaj wszystko tu się układa u nas. Następująco, Tomas poszedł o jedną ocenę wyżej i naprawdę wszystko tutaj już zaczyna kozacko wyglądać. Naprawdę, dlaczego mnie to tak denerwuje? Kto to wie? Ja wiem. Dobrze. Tutaj coś się narobiło. Jakiś znowu tu bałagan był. A to oczywiście klasyczek. Totalny. Mamy 2 miliony budżetu. Sprawdziłem to. Ale jest taki jeden problem. Mamy tam 2 miliony 20, coś takiego, nie? Ale jest kolejny mega, ale to mega, mega, mega problem, który, znaczy, i ten problem to jest nieco innego jak to, <clears throat> że po prostu musimy płacić skauta, chyba że zwalniamy skauta, co według mnie trochę by było głupotą, albo, ojeju, sorki, albo właśnie zwalniamy skauta i kupujemy, jak to się mówi, kupujemy lepszego, no bo mamy za 30 tysięcy skauta? No nie wiem, no ma jedną gwiazdkę, więc no na naszym poziomie on jest, nie powiem, że nie. Ale no stać nas na droższego, więc wiecie, tutaj możemy trochę zaszaleć. No na pewno jesteśmy najbogatszym klubem w tej lidze. Wyszła, wyszła, dobra, nasza piłka. A, dobra, bo bramkarz wykonuje, więc dlatego pokazał inaczej. Wszystko dobrze, wszystko kumam. Dobra, teraz ty, super, nasz najlepszy napastniku trafia do siatki rywali. Mamy 1-0, 7. minuta gry. Let's go! Po drugą. <laughs> Naprawdę to jest takie dobre. Przecież... Tak szczerze, łamiemy wszystkich. Łamiemy wszystkich i wszystko. Totalnie. Łamiemy wszystkich i wszystko. Tutaj nie ma co nawet dyskutować, że tutaj my tak inaczej robimy. No i tutaj mamy szansę już na 2-0. Tylko tym razem ładnie się bramkarz zachował. To jest dziwne, że bramkarz się normalnie zachował. To jest bardzo dziwne. 15 minuta gry. Teraz na spokojnie. Na spokojnie. Tak, na spokojnie. No genialnie mi to wychodzi.
Aj karamba, aj karamba. Będzie ciężko. Dobra. Tutaj, kurde, chciałem, żeby mnie sfaulował. Tutaj bramkarz. Tutaj kolejna próba nie wyszła nam. Naprawdę bardzo, w ogóle nie wiem dlaczego, ale oni bardzo słabo grają. No to nie wiem, no dużo błędów popełniają. Ja w ogóle nie mogę stopować teraz tego odcinka, znaczy odcinka. No nie mogę po prostu wam jakby robić skrótów meczowych, bo cały czas coś się dzieje. No chyba, że w takich momentach, no ale to takie 2 na 10 stopowanie. Bo wiecie, no bo teraz patrzcie to, robię coś takiego. No teraz ja chcę wam pokazać, o! No, ty ja chcę tylko pokazać widzom. Czy ty możesz mi dać piłkę na chwilę? Na chwilę. No na chwilę chcę piłkę i teraz nie mogę jej. Dobra, let's go. Teraz patrzcie to. Po prostu robię coś takiego. Tak, no i... Ten sam obrońca 5 razy mi to samo przejął. Nie no, to się w głowie nie mieści totalnie. <clears throat> Kurde, no co jest dzisiaj z tym moim gardłem? Mam nadzieję, że jutro będzie lepiej. Ja pierdzielę, no dlaczego tutaj nie możesz tutaj normalnie tu coś zrobić? Nie! Co ty robisz? Bramkarz, dobrze, że bramkarz ma tych 7 over albo przynajmniej coś robi na tej bramce. Naprawdę gratulacje dla bramkarza. To było super parada mojego bramkarza. Teraz dobra, lecimy. Najlepszym zawodnikiem na napadzie. Let's go. To będzie gol. To będzie gol. Do środku i... A, dobra, bo taka dziwna kamera. Wiedziałem, że na pewno będzie rzut rożny, ale czy karny, czy rzut rożny? Minimum rzut rożny oby był. Dobra, z tego co widzę, to jest 5 minut odcinka. Dobrze widzę? Czy źle widzę? Chyba Tomas. Tomas. Naprawdę nowy zawodnik tego zespołu, można powiedzieć! Tak jest! Noob strzela bramkę. No jednak w poprzednim odcinku chciałem dać tytuł Noob to Noob. Takie, no coś w tym stylu, nie? Ale się okazuje, że noob to nie noob. To jest pro. Pro to noob. Totalnie na odwrót. Chociaż tutaj szansa. Choć dobrze, Umtiti przejmuje. No chce powrócić na walkę o europejskie puchary, czy tam o Ligę Mistrzów. On chce walczyć o to wszystko. <clears throat> Dobrze. Spokojnie, teraz tutaj będziemy grali.
Czy ty możesz mi podać? Bym był bardzo wdzięczny, znaczy... Dobrze, nabiłem go na pewno. Dobrze, trochę mnie denerwuje, że puchar cały czas wykonuje. Ale dobrze, dobrze. Prawie ją wybił, znaczy prawie ją wybił. Prawie z nią wyszedł za pole karne. Za pole karne, co ja dzisiaj gadam? Za linię. No po prostu narożny by wyszedł, no. Dobra, let's go. Ja nie mogę, dlaczego to nie wpadło? To jest najgorsze chyba. Najgorszy to jest fest. Dobra. I jak będą komentarze włączone, choć się postaram, żeby były, to napiszcie w komentarzu, czy wolicie, jak po prostu tak włączam w czasie gry nagrywanie i wam pokazuję akcję, spalony, czy jak by z powtórek, na przykład jak teraz, o, takie coś by woliliście. Bo na mnie wygodniej by było, żeby powtórki wam włączać i tak w ogóle według mnie to by się lepiej wam, dokładniej, o dokładniej, bo tam lepiej to tak nie wiem, czy za bardzo to tak dobre określenie, ale by się oglądało jak, no kurde, no po prostu lepiej na powtórkach, bo po prostu tak to ja gram i po prostu podczas jakby kierowania padem jeszcze, to muszę włączyć nagrywanie, więc takie trochę 2 na 10. W ogóle teraz usiadłem sobie na fotelu i naprawdę widzę, jak wy widzicie teraz i to jest naprawdę przekozak. Wy widzicie totalnie lepiej niż ja. Dobra, teraz 15, 15, patrz co robi. Co? A że ja go, okej, już myślałem, że mnie w polu karnym sfaulował. A mam przywilej korzyści, a oni mają piłkę, więc takie to trochę było głupie. Ale zrozumiałem, że ja ich faulowałem, niby. Nic. Fajne imię i nazwisko. Dobra, naprawdę tutaj pięknie mi idzie, totalnie. Dobra, 13, let's go, dzisiaj sobota, a 13 piątek przynosi pecha, ale dzisiaj sobota, a nie piątek. Więc jest kozacko. W ogóle wystartowałem na początku, <clears throat> ja zaczynałem przygotowywać tą serię jakieś 2 tygodnie temu. Może i... Nie no, więcej to nie. Tak, 2 tygodnie temu, nawet może niecałe.
Ja to robiłem przez 2 tygodnie, a to dopiero serię widzicie dzisiaj, dopiero dzisiaj ona wystartowała. Znaczy wczoraj na live ja stworzyłem, czy dzisiaj na live? Znaczy, kurde, wczoraj, wczoraj był live. Czy ja to dzisiaj, czy wczoraj robiłem? Na pewno na wczorajszym live'ie tego nie robiłem. Nie, wczoraj tego na pewno jeszcze nie zrobiłem. Tak, ja to na dzisiejszym live'ie zrobiłem, więc dobra. Przekozak. Choć kozak to takie 2 na 10. Dobra, jest akcja, jest akcja, no ale nic z tej akcji nie wynikło. No ja pierdzielę. Naprawdę, to mnie denerwuje, bo ja tutaj naprawdę staram się dla was bardzo robić fajne filmy, no ale totalnie mi to nie wychodzi. Naprawdę mało subów jest. Wyświetlenia, no dobra, no się podnoszą, można powiedzieć. Choć ostatnio mam takie wrażenie, że jakby spadają. Choć według wyników to powiększają się, ale po 2 tygodniach dopiero film jest jakby ma potencjał, bo jest tak, w godzinę mam 2 wyświetlenia i 2 łapki w górę, nie? A później do końca dnia nadal 2, nie? I 2 wyświetlenia, a po 2 tygodniach mam już kurde 6 i 4 łapki w górę lub 3, więc takie to trochę dziwne. No ja pierdzielę, no coś ty zrobił! Że dopiero jakby po 2 tygodniach zauważacie film? Można to tak powiedzieć, tylko te dwie osoby. Dwie osoby, które są przekoksem, nie? I teraz słuchajcie, jak wytrzymałeś do tego momentu, to wpadaj na kanał Alana Alanixa, wejdź na jego ostatni film i piszcie w komentarzu, żeby wrócił na YouTube'a. Piszcie, piszcie, bo naprawdę bez niego YouTube nie jest taki sam. Naprawdę on robi taki super. Taki był naprawdę super miał kanał, tylko że no, mówił, że zasięgi spadły, wszystko tam bla bla bla. To naprawdę łapkujcie, komentujcie jego filmy. No i może niedługo wróci na ten kanał, nie? By było bardzo fajnie. Subika też zostawcie, no nie wiem, może to jakoś go zmotywuje. Piszcie w komentarzach, żeby wrócił coś. Naprawdę by to było przekozak. A my teraz mamy trening. O, i wam się pochwalę, patrzcie, co ja za trening pozmieniałem. <clears throat> Przekoks. Dobra, Tomas się tu lekko rozwinął. Leciuteńko.
Dobra, mamy pierwszą rundę. No i pewnie myślicie, że ja to przesymuluję jak w każdym odcinku. Macie w 100% rację. Co? To chyba, nie wiem, to jakiś błąd, bóg. Bóg wie, co to było. No dobra, no ja bym mógł w sumie zakończyć ten odcinek w tym oto momencie. Ale w ogóle, tak szczerze, wejdźmy na inne ligi. Sprawdźmy, czy my możemy ten mecz przesymulować, bo ja się boję, że ten zespół jest dobry. O kurde, burza idzie. A to ci ciekawe. Tu jest, on jest dobra. O, dobra, no to będziemy grali ten mecz, więc nie dzisiaj, nie w tym odcinku, ale możliwe, że za godzinkę leci film kolejny właśnie z tej serii, więc ja tylko podziękuję, powiem, że dziękuję, że wytrzymałeś i nara.